Dobra ludzie, jestem już z powrotem. Nagrałem, to znaczy skleiłem filmy. Możemy ruszać dalej. Tylko sobie troszeczkę przygłosiłem grę. Więc chcę, żeby mnie też dobrze było słychać. O, dobra, tak na 3. Okej. No. Według tego, co jeszcze pamiętam, gdzie mam ten zadania, rozdział 10.
Ellie, I'm in. There should still be a computer in the flight lounge. I can check the ship's status from there.
Are you okay? You sound a little nervous.
Last time I was here, things didn't go so well. Look, I'll contact you soon.
A czekajcie, coś chcę sprawdzić.
Isaac, Strauss is starting to worry me.
Aha.
Listen.
I would never. I would never. But son, Daddy's not a murderer.
Strauss!
Strauss, he's not real.
I would never hurt you and Murphy. Yes, he is. You can't see it because you haven't taken the steps.
Aj, sorry.
Strauss, put down the screwdriver.
Needle will make step three. Step three.
Strauss! Ellie! Shit!
Noż. O, J. Nawet nie wiedziałem, że możemy odsłuchać to, co już odsłuchaliśmy. No pochwyt sektor rządowy, no to to wiemy. Dostań się na mostek. Ech, czemu escape'em nie można? Zawsze taki odruch mam na escape'a. No. <clears throat> Tak jak widzieliście, te malutkie to coś. Czemu ty jeszcze żyjesz? No! Te małe rączki, że tak się to wyrażę. One potrafią teraz, nie wiem czy w jedynce potrafiły, ja przynajmniej nie zauważyłem. Potrafią teraz wchodzić na naszych przeciwników. I oczywiście jakby to było mało, to chamsko podróżują na nich. Właśnie, po co ja marnuję amunicję, jak mogę zawsze tak zrobić? Co to jest? Aha.
Tu mam się udać, ale jeszcze się tu porozglądam, nic. Opróżniłem wszystko, jest z jedynki. To coś jest, nie. Dobra. Nasz dawny środek transportu.
Isaac, damn it, that hurts. The bastard bit me.
What? Ah, shit. Are you okay?
Yeah, I'm fine. But he stopped talking. He won't look at me. How's it going at your end? Please tell me this plan is going to work.
I'm almost there. I'm headed to the bridge now to activate the gravity tethers.
Well, good. They're swarming in through a hole in the medical deck. At least you won't have to go through there.
O, słyszymy, że właśnie nekromorfy przez centrum medyczne wchodzą. Szkoda, że tu naprawdę nie ma mapy. To jest pokład medyczny? A tak, tu dostaliśmy wtedy... Co my tu dostaliśmy? Chyba moduł kinezy. O, to widzimy. No. Dajcie mi szansę. Dziękuję. Tu już chyba widzimy, że nawet tu obsługa, która tu czyściła, chyba szalała troszeczkę. Dobra. Tu mam iść, ale najpierw oczywiście o węzeł mocy, rozglądamy się. Ale w sumie tu też możemy. To mi się nie podoba. To mi się stanowczo nie podoba. Ile mamy? 12, nie. Czy to nie jest... Tak, to jest to miejsce, w którym to zamroziliśmy tego nieśmiertelnego. Won! Wypadł! No nie udało się. Wypadł! Dziękuję.
No nie. Wiedziałem, że to błąd stanie w tym miejscu. No, ale przynajmniej się zwróciła apteczka. Według mnie to tu powinno się właśnie stakować takie rzeczy. Wiem, że to jest w stylu Minecrafta, ale naprawdę powinno tak być. Ale wtedy by twórcy musieli mniejszy ekwipunek. Nie wiem. Może tak też jest dobrze, tylko ja widzę tutaj tylko same minusy. Nowy! Czemu oni się tak respią bezczelnie przy mnie? No, to jest staza. Nie mogę, nie wytrzymam. Już, no, chyba już. Zapis. <clears throat> Dobra. O, tam jest węzeł mocy. O, gdzie mam iść? No, a, nawet tu mamy iść. W takim razie idziemy tu. Wiedziałem, stelaż linowy. Mam jeszcze trochę amunicji, więc powinniśmy sobie dać radę.
Isaac, it's me. I wish I could talk to you. I'm sorry. I'm sorry about everything.
O, tutaj właśnie był ten nieśmiertelny.
I wish I could just talk to someone. It's all falling apart here. I just can't believe what's happening. It's
Wspomnienia.
strange.
Nie musimy tego słuchać, bo to się będzie w kółko. Ja kiedyś tak czekałem, aż się to skończy, bo pamiętałem kiedy, a i to cały czas się włączało, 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 tak bez końca.
To był infektor, czy co to było? Bo nie zauważyłem. A. Pamiętam to. Dziękuję. Żyjesz jeszcze? Pozwoliłem ci żyć. A tego to w ogóle nie potrzebuję. O. Wow! No. A to jeden ze stazy możemy sobie... O, jednak się stakują. Ale tylko chyba staza. Nic już nie ma. Dobra. Wow! Nie wiem, zebrałem to? A, zebrałem. Mam iść tam, ale najpierw zobaczę, co jest tu. Nic nie przepuszczę. Dobra.
Nie moglibyśmy tędy przejść normalnie, bo tutaj... No! Przestańcie się respić chamsko. Nie, no ja nie wytrzymam. Respią się bezczelnie obok mnie. O, widzę, że tu coś zabiłem przy okazji. Dobra, apteczki nam się zwróciły. Jak widzimy, znowu pomieszczenie zamknięto na ogniwo. Pamiętam, w pierwszej części też tutaj było zamknięte. Apteczki. Duża apteczka. A to nam by się akurat przydało. To... No i git. No i jest git. O, same apteczki. No, a przynajmniej. Oki-toki. Warsztat. <clears throat> Co by tu pójść? No to oczywiście raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Nie. O. To potem raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No to akurat jeszcze 5 węzłów mocy i cała piła plazmowa będzie na full. No. No myślę, że tak. A mam całą stazę. Chciałbym znaleźć teraz warsztat, bo mam tyle do sprzedania. O, tutaj pamiętam, że zdetonowaliśmy ładunek. Działo się troszeczkę tu.
Ciekawe jak się czuli, kiedy to wszystko tutaj niszczyli. Dobra. Stazę sprzedam, to też, to mi nie jest w ogóle potrzebne. To mi też nie jest w ogóle potrzebne. Jedynie co kupię, to trochę amunicji do tej broni. O, no i git. <clears throat> Ile już mam? No. Z 4 magazynki, bo jeszcze tu mam 16 pocisków. Szkoda, że to przez to nie przychodzi. Chyba że to są takie specjalne szyby. Zaciemnione z tamtej strony. Aha, stąd przyszedłem. Mam iść tędy. Aha, no tak, bo naszym głównym zadaniem jest zreperowanie tutaj teraz... No, żeby nie było zero grawitacji. Węzła grawitacyjnego, o. Przypomniało mi się.
You're not gonna break me.
Dobra. Tutaj głównym przepraszam was, zamyśliłem się po prostu. Tutaj głównym celem jest właśnie zreperowanie tego węzła grawitacyjnego, ale są tu też nekromorfy. Oczywiście najlepszy sposób na nie to dostanie się tu, na drugą stronę i stąd już bezpieczne nawalanie w nie. No, dlaczego akurat dostanie się tutaj?